Zdobywanie lepszego sprzętu, rozwijanie postaci, nowe umiejętności, level up. To sytuacje, które zawsze cieszą. Dzięki nim stajemy się potężniejsi, dzięki nim otrzymujemy nowe możliwości, dzięki nim utrudniamy sobie grę albo sprawiamy, że staje się ona nudna i bezsensowna. Tak, progres postaci albo sprzętu w grach czasem może być obosieczną bronią i zamiast pomagać, szkodzić graczowi. Bycie potężnym może zepsuć grę. A oto jak to działa. Widząc w grze system levelowania, oczywistym jest, że trzeba z niego korzystać i levelować za wszelką cenę. Tylko w ten sposób rozwijamy postać i zwiększamy naszą szansę w walce z coraz trudniejszymi przeciwnikami. W przypadku większości gier rzeczywiście to tak działa, ale nie zawsze. Czasem zdarzają się przecież gry, które mają system skalowania przeciwników do poziomu bohatera. To znaczy, im wyższy my mamy poziom, tym wyższy poziom mają przeciwnicy. To ma sens w grach dobrze wyważonych, bo zapewnia ciągłe wyzwanie. W grach źle wyważonych może to natomiast sprawić, że wyzwanie staje się nieproporcjonalnie wyższe do naszych umiejętności. Najbardziej oczywistym przykładem jest tutaj Oblivion od Bethesdy, który popełnił kilka karygodnych błędów w level scalingu. Przeciwnicy zwiększają tu swoje poziomy wraz z naszym poziomem i to jest proste. Problem polega na tym, że gracz może levelować bohatera na różne sposoby i nie zawsze podniesienie jego poziomu oznacza polepszenie właściwości w walce. Tymczasem przeciwnicy, no cóż, zawsze stają się po prostu potężniejsi, żeby stanowić właśnie większe wyzwanie w starciach. Cały ten system komplikowało parę konkretnych rozwiązań z tego systemu ulepszania, na przykład to, że w zależności od trenowanych umiejętności mogliśmy dostać większy lub mniejszy bonus do statystyk. Tak więc w teorii mogliśmy mieć wysoki poziom, ale był to tylko numerek, za którym nie stał odpowiedni rozwój statystyk czy umiejętności w walce. Ten model był tak dziwny, że zaczęło rodzić to pewne absurdy, w zasadzie w obie strony. Istnieją całe poradniki, jak skutecznie levelować w Oblivionie, a levelowanie w grach wcale nie jest przecież takie trudne. Istnieją też techniki przechodzenia gry bez levelowania. Żeby to zrobić, musimy unikać w grze spania, no bo kiedy korzystamy z tej formy odpoczynku, zatwierdzamy wbite poziomy. Nie levelując, możemy w dalszym ciągu ulepszać umiejętności i w ten sposób my stajemy się lepsi, a przeciwnicy nie. Same systemy skalowania nie zawsze muszą być złe. W bardzo wielu grach MMO czy grach kooperacyjnych pomagają w tym, żeby gracze o różnych poziomach mogli ze sobą grać komfortowo. Mimo tego przypadków, kiedy skalowanie poziomów rodziło patologiczne sytuacje, było całkiem sporo. Przykładem niech będzie Dead Island, gdzie broń często nie nadążała za rosnącą siłą wrogów, czy Final Fantasy VIII, w którym samo podbijanie poziomów było tylko częścią elementu rozwoju postaci i nie wystarczało do uzyskania przewagi. To są przykłady gier, w których dosłownie stając się potężniejsi, działaliśmy na własną szkodę. Jeśli dysponujesz opcjami ulepszenia postaci, są dosłownie na wyciągnięcie ręki, no to przecież trzeba po nie sięgnąć. A co jeśli ta kusząca wizja poprawienia własnych zdolności jest moralną pułapką zastawioną przez twórców? To znaczy potęga prowadzi do ulepszenia postaci, ale jednocześnie złego zakończenia fabularnego albo jakichś innych reperkusji. Przykładów takich gier nie jest aż tak dużo, bo zwykle przypominają one zabawne, alternatywne zakończenia rodem z gry Reventure. W tej autoświadomej i parodystycznej grze przygodowej w konwencji RPG jest 100 różnych zakończeń, w których nasza postać przeważnie ginie na różne zabawne sposoby. Wiele z tych zakończeń dotyczy właśnie zwiększania mocy bohatera. W jednym z momentów możemy na przykład poprawić naszą witalność, co prowadzi w końcu do przedawkowania witamin i zgonu.
Czasem stawanie się coraz potężniejszym jest w większym stopniu powiązane z samą fabułą i tu przodują chyba różne dziwne japońskie produkcje. Wydany niedawno na PC-tach Dragon Star Varnir opowiada na przykład o walce ze smokami, które zagrażają światu. W tej walce pomagają nam wiedźmy dysponujące smoczą magią, bo noszące w swoich ciałach młode smoki. Wiedźmy są tu postaciami tragicznymi, bo jeśli zagłodzimy smoka w ich ciałach, wiedźma postrada zmysły i ginie. Jeśli natomiast przekarmimy ją smoczą krwią, smok wydrze się z ich ciał i zabije kobietę. Gracz ma kontrolę nad tym procesem i może wybrać, co należy zrobić. Jedną z opcji jest właśnie poświęcenie wiedźmy po to, by uwolnić smoka, co umożliwia nam pokonanie smoka i przejęcie siły drzemiącej w tym smoku. Gra buduje jednak kontekst fabularny, w którym mamy absolutną świadomość tego, że nie powinniśmy tak robić, a zamiast tego szukać sposobu, jak wybrnąć z tej trudnej sytuacji bez poświęcania niczyjego życia, nawet jeśli miałoby to oznaczać wzmocnienie naszego głównego bohatera.
Ach.
Bycie potężnym musi być wspaniałe, albo i nie, bo bycie zbyt potężnym może oznaczać, że będziemy po prostu znudzeni. Wie coś o tym Saitama, bohater One Punch Man, który potrafi zabić każdego przeciwnika jednym ciosem, co jest absolutnie nudne. Bycie w sytuacji, w której nikt nie może nam zagrozić, staje się po prostu nużące w grze, bo nie niesie ze sobą żadnych wyzwań. Wiedzą o tym bardzo dobrze fani strategii, którzy rozbudowali swoje państewka do statusu prawdziwego imperium. W tych późnych fazach gier z serii Total War czy Europa Universalis. Tu w rozgrywkę wkrada się nuda, bo nikt nie może podważyć naszej dominacji. Zbyt potężne postacie lub artefakty mogą też sprawić, że wpadamy w pułapkę i zbyt chętnie z nich korzystamy, w ten sposób zamieniając ekscytującą walkę w smutną rutynę. Przydarzyło mi się to kilkukrotnie w paru grach. W Fire Emblem Awakening udało mi się dość szybko mocno rozwinąć maga Rikena. Nie jest on uznawany w środowisku fanów gry za wybitnie mocną postać, ale w mojej grze stał się tak potężny, że w pojedynkę rozbrajał całą armię wroga przez niemalże połowę gry. Wystarczyło wypuścić go daleko do przodu, a wrogowie jeden po drugim ginęli od jego magii. Istnieją też potężne przedmioty, które w zasadzie usuwają jakiekolwiek zagrożenie. Link of the Lucci z Final Fantasy XV, zdolny do wyeliminowania niemal każdego wroga jednym atakiem, czy chociażby Crissaegrim z Castlevania Symphony of the Night, czyli miecz wypluwający z siebie sekwencję ataków niszczących wszystko na swojej drodze. Dorzućmy do tego przesadzone buildy z takich gier jak Borderlands, które często niemalże przekraczają granice nadużywania systemu walki i będziemy mieli pełny obraz. Jak zepsuć sobie grę? Stań się zbyt potężny. Uznaliśmy, że dzierżenie zbyt dużej potęgi prowadzi do nudy, ale mnie szczególnie bawią sytuacje, kiedy otrzymujemy superpotężną broń, która tak naprawdę stanowi równie duże zagrożenie dla przeciwników, jak i dla nas samych. Moja postać w Borderlands 3 dysponuje na przykład potężnymi granatami przylepianymi do przeciwnika, które w szeregu eksplozji niszczą wszystko. Niestety ten efekt obejmuje także gracza. Jeżeli jesteśmy za blisko, możemy wejść w pole rażenia granatów i dosłownie w sekundę czy dwie zginąć. No i dzierżenie takiej potęgi wymagało nauczenia się odpowiedniego grania, no bo kiedy podczepimy taki potężny granat do agresywnego wroga, który biegnie na nas za każdym razem, a jak wiemy w Borderlands jest wielu takich przeciwników, to kończy się zwykle tym, że zamiast prowadzić epicką walkę musimy uciekać, żeby nie znaleźć się w polu rażenia naszej własnej broni. Wspaniale. Wydana niedawno Noita, gra o eksplorowaniu losowo generowanych podziemi, opiera się w dużym stopniu na elemencie chaosu. Niezliczona liczba zaklęć i kombinacji ulepszeń tych zaklęć potrafi generować potężne efekty, które niestety są zwykle dość niebezpieczne głównie dla gracza. Gra umożliwia niszczenie praktycznie wszystkiego i symuluje różne ciecze, na przykład lawę, więc każda potężna broń powoduje małą katastrofę. Wiele razy testując nowe rodzaje broni i modyfikatorów, sam zalałem się lawą, wysadziłem w powietrze albo zamordowałem rykoszetującymi własnymi pociskami.
Z wielką siłą przychodzi wielka odpowiedzialność. Odpowiedzialność, żeby nie zabić siebie samego tą wielką siłą. Jeżeli w grze można rozwijać postać, to zależność jest prosta. Im więcej czasu gramy, tym mocniejsi się stajemy. To oczywiście do pewnego stopnia działa i w większości przypadków tak właśnie jest. Niektóre gry postanowiły jednak narzucić na bohaterów brutalny element realizmu, na przykład poprzez postępujące zmiany w ich ciałach, zwane przez medycynę starzeniem się albo korupcją ze strony pradawnego zła. Niektóre gry sportowe z rozbudowanym trybem kariery miały taki element. Przykładem niech będzie bokserski Fight Night Round, gdzie prowadzony przez nas zawodnik w pewnym wieku po prostu stopniowo słabł, niezależnie od tego, co robiliśmy. Element wieku pogarszającego możliwości bojowe czy sprawność działania pojawiał się też w klasycznych grach pokroju Might and Magic World of Xeen, Sid Meier's Pirates czy Final Fantasy IV z postacią starzejącego się Telach, który dosłownie levelując pogarszał swoje statystyki. W każdej z nich wiekowi bohaterowie otrzymują pewne minusy do statystyk, mimo tego, że ogólnie rzecz biorąc stają się z czasem potężniejsi. Ten motyw może też być potraktowany oczywiście fabularnie. Mamy chociażby Arthasa z kampanii Warcrafta 3, który z każdą kolejną misją słabnie w oczach. Była taka gra jak Blood Will Tell z PlayStation 2, oparta na mandze Dororo, gdzie główny bohater używa protez różnego typu, ale pokonując różne demony, odzyskuje stopniowo ludzkie elementy swojego ciała. Te zamiast polepszać, tak naprawdę osłabiają bohatera. Oczywiście można to przenieść także na ulepszanie sprzętu, bo w wielu grach modyfikowanie broni nie zawsze oznacza ulepszanie ich, nawet jeżeli wydajemy na to mnóstwo pieniędzy. W Dark Souls istnieją różne warianty ulepszeń oręża, które tak naprawdę mogą pogorszyć te oręże, szczególnie jeśli nie mamy odpowiednio dostosowanej postaci. Zwykle jednak tego typu wybory można w jakimś tam stopniu cofnąć, albo też nie utrudniają one gry na tyle, żebyśmy mieli z ich powodu bardzo rozpaczać. Obok gier, gdzie rozwijamy pojedyncze postacie albo zbieramy lepszy sprzęt, funkcjonują też produkcje, w których skupiamy się na budowie i rozwijaniu imperiów albo zarządzaniu zasobami. W grach strategicznych zwykle bycie potężnym nie powinno popsuć nam gry, oprócz tego wyjątku, o którym mówiłem. Jest jeszcze jedna ciekawa kwestia. Bycie potężnym imperium przyciąga uwagę innych stron konfliktu i w zależności od sprawności intelektualnej sztucznej inteligencji może sprowadzić na nas problemy. Chyba nie ma drugiej gry, w której jest to tak bardzo widoczne jak seria AI War. Te kosmiczne strategie czasu rzeczywistego opierają się na prostym założeniu. Wcielamy się we frakcję, która stoi na przegranej pozycji. Ludzi walczących ze sztuczną inteligencją, która przejęła kontrolę nad światem i nie atakuje ludzi tylko dlatego, że są oni zbyt słabi, żeby stanowić realne zagrożenie. Ten punkt wyjścia zupełnie zmienia postać rzeczy, bo im bardziej potężni się stajemy, to znaczy im większą i lepszą mamy flotę bojową, im więcej sektorów kosmosu podbijemy, tym bardziej zainteresujemy sobą sztuczną inteligencję i na tym większe zagrożenie się wystawimy. Bo w tej grze, jeśli zostaniemy zaatakowani w bezpośredni sposób, nie mamy praktycznie żadnych szans. Ta przedziwna rozgrywka jest więc balansowaniem między działaniem na obrzeżach świadomości sztucznej inteligencji, a próbami pokrzyżowania jej szyków, niemalże jak w grze skradankowej, gdzie również nie zależy nam na pokazywaniu własnej siły. AI War wraz ze swoją kontynuacją, która znajduje się w Early Accessie, polega więc na eksploracji sektorów, badaniu infrastruktury przeciwnika, wykradaniu technologii przy pomocy hakerów i prowadzeniu partyzanckich bitew. Bycie zbyt potężnym w bezpośredni sposób dosłownie ściąga nam tu na głowę tysiące przeciwników, z którymi absolutnie nie mamy szans.
Kiedy przesadzisz z rozwojem postaci, może okazać się, że tak naprawdę zaczynasz marnować czas. To przypadek tak zwanych pustych poziomów, oznaczających tyle, że chociaż gra pozwala wbijać kolejne levele, tak naprawdę od pewnego pułapu przestaje za to realnie nagradzać gracza. Przykładem niech będzie tutaj Mass Effect Andromeda, w którym nasz bohater może wbić maksymalnie 80. poziom, a członkowie drużyny bodajże 53. Mimo tego naszą postać możemy rozwijać dalej do ponad 130 poziomu, ale właśnie od pewnego momentu nie otrzymujemy zbyt wiele realnych nagród. Puste lub niemalże puste poziomy mogą przydarzyć się w grach serii Fire Emblem, gdzie na każdym kolejnym poziomie postacie zyskują losowe bonusy do statystyk i czasem te bonusy mogą być minimalne. Dark Souls ma podobną mechanikę, bo na pewnym etapie rozwoju statystyki dalsze pakowanie w nią punktów niemalże mija się z celem, bo wartości ulepszeń, jakie otrzymujemy, stają się nagle minimalne. Przesadny rozwój może oznaczać stratę czasu, bo nie każda gra jest zaprojektowana pod to, żeby rozwijać naszą postać w nieskończoność, jak to miało miejsce chociażby w serii Disgaea. Wychodzi na to, że jestem najgorszym coachem motywacyjnym w historii, bo ten program udowadnia, że lepiej się nie rozwijać, a brak rozwoju to bezpieczniejsza droga. Pamiętajcie, że zdanie z wielką mocą przychodzi wielka odpowiedzialność należy rozumieć na wiele sposobów, także jako sugestia, że czasem dla własnego dobra lepiej jest zrezygnować z nadmiernej potęgi, siły czy władzy. W innym przypadku możemy zaszkodzić sami sobie, na te sposoby, o których powiedziałem przed chwilą. Pozostańmy na pierwszym levelu i cieszmy się życiem. Na tym polega absurd przesadnego progresu. Kiedy masz już wszystko, to nie masz niczego.